Dobra, no to siemano. Chłopaki jeszcze większą pryzmę nawalili. Co tu ubijam? Znowu. Zaraz to przykrywamy. Odkryłem już tą pryzemkę. I się okazało, że tylko na chwilę zaczęło kropić. Więc to nagrywam to na serio 5 minut po skończeniu poprzedniego odcinka. <laughs> Więc no. Dobra, ja odjeżdżam Deutzem. O. Ja to jeszcze przykryję i widzimy się, jak przykryję. Dobra, tu już jest do przykrycia przygotowane, widzowie, więc przykrywam naszą piękną pryzmę. Okej. Zaraz to jeszcze zgniotę jakimś kamieniem, przygniotę, żeby mi tego nie zwiało. By była lipa, widzowie, jakby mi to zwiało. Więc no, lipa by była. I to dość mocna lipa. Więc no, do mostu. No. Troszkę tu ziemią przysypię. Jak to robią na prawdziwo. To znaczy, nie każdy. Bo może ktoś ma inne sposoby. A ja mam akurat taki sposób. Jeszcze sobie to przesypię. Teraz. Kamyczek. Dam. Kamyczek. Tu jeden. I może jeszcze... Tak.
Dobra. Mam pomysł, widzowie. Przyniosłem wiaderko. I teraz plan jest taki, żeby je zasypać, żeby to wiaderko zasypać ziemią, żeby się stało ciężkie. Jak nie wiem co. Może ewentualnie jeszcze znajdę jakiś kamyk i do tego wiadra dorzucę. Ten kamyk. Więc no. Ale idę. Dobra, widzowie. O! Zamiast tego wiadra sobie zostawię oczywiście. Zamiast tego wiadra mam po prostu zamiast tego wiadra znalazłem kolejny kamień. Na miejsce właśnie tego wiadra. Więc no. Dobra. Teraz to przygniotę tym kamieniem. I patrzcie, jak ładnie jest ryzenka.